Dzień dobry wszystkim, witajcie. Słuchajcie, jesteśmy w lesie, daleko od zabudowań i chcę wam coś pokazać. Zapraszam. Dzień dobry. Cześć. Cześć, kochana. Jak ty tutaj? <laughs> Jak ty się tu masz? Co? Zwierzaku? Jak ty się tu masz? Słuchajcie, jest to kuna, zwierzaczek, który zjadł nam przewody w Skodzie, w Volkswagenie, w Audi. <clears throat> Jest to zwierzaczek, którego złapaliśmy w tą właśnie klatkę na jajko, bo tu się po środku umieszcza jajko. Są drzwiczki z jednej strony i z drugiej. Kiedy zwierzak wchodzi i zaczyna konsumować to jajko, zamykają się drzwiczki z jednej i z drugiej strony i w bezpieczny sposób można zwierzaka złapać. Więc dokarmiałem zwierzaka przez te 2 dni chlebkiem i postanowiłem dzisiaj wywieźć daleko od jakichkolwiek zabudowań do jego naturalnego środowiska. Patrzcie, jaki on jest sprytny. No co jest? I tu się właśnie ukazuje jego jakby druga natura. Czyli miły, kochany zwierzaczek, póki się nie odezwie. Ale potrafi być bardzo, bardzo zdenerwowany. Zobaczcie, jakie ma zębiska. Ja go nie straszę, ja sobie siedzę tutaj po prostu z telefonem. Ale zobaczcie. Patrzcie. <laughs> No co ty robisz, ej? Dobrze. Nie będziemy go straszyć, bo... No bo cóż. Trzeba go wypuścić po prostu. No spokojnie. Nie bój się. Ja ci tylko klatkę tak zrobię, żebyś sobie mógł wyskoczyć. No ej. No co ty? Dobra, teraz jak to się otwiera?
Aha, czyli wystarczy to do góry podnieść i to wszystko. No to co? Żegnamy się, zwierzaku. No to się... Kurczę, przydałoby się jakiegoś kijka wziąć. Podniesiemy to jakimś kijkiem. Opa. Niech sobie ucieka. Hop. Tak sobie podniesiemy. Patrzcie. Taki piękny zwierzak, a tak potrafi krzyczeć. No, dawaj. Hop. No, gdzie jesteś? <laughs> Już go nie ma. No i cóż, zwierzaczek wypuszczony do swojego naturalnego środowiska. Gdzieś miesiąc się z tym zwierzakiem zaprzyjaźnialiśmy, dlatego że był ciągle nieuchwytny. Próbowaliśmy go złapać w tą łapkę, ale kilka dni temu w końcu się udało. Został dzisiaj nakarmiony. No i cóż, niech sobie radzi. Jeżeli będziecie mieli pytania odnośnie tego, w jaki sposób go złapać, piszcie w komentarzach, a nagram dla Was filmik. Śnieg zaczął sypać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.